Zmierzyłem średnicę każdego pierścienia, określiłem ich wagę, sprawdziłem stopień twardości, zmierzyłem gęstość i masę i podzieliłem...
<laughs> Co u ciebie, Onchao?
A, Mia, jesteś w samą porę! Wiem już, jak połączyć te cztery pierścienie. I właśnie miałem zamiar oświecić elfy.
O, świetnie, Fadl, brzmi interesująco.
To oczywiście tylko teoria, ale przedstawię ją wam w najdrobniejszych szczegółach.
Znasz słowa wyroczni?
Um, gdzie to było? Zaraz. A niech to!
<laughs> No i dobrze. To jak brzmią słowa wyroczni?
Tam, gdzie mroczna pani siedzibę swą miała, przywołaj ducha wojny, która kiedyś trwała.
Ha! To aż za proste!
Mroczna pani? Panthea!
No jasne!
A gdzie miała swoją siedzibę? Chodzi o jej zamek!
I co? Prościzna!
Ach tak, a co znaczy przywołaj ducha wojny, która kiedyś trwała?
No dobra, tego nie rozumiem.
Dlaczego czwarty pierścień miałby być w zamku Panthei?
Ono na pewno by jej go nie dał.
Może to znaczy, że Panthea walczyła z Ono. I zwyciężyła.
Cii, nie mów tak przy Onchao. Niczego nie wiemy na pewno, Onchao, ale obiecuję, że się dowiemy.
To tam! Nikt nie zbliżał się do tego zamku od czasu...
Od czasu wielkiej bitwy z Panteą.
Eee, wiem, że jej tam nie ma, ale ach, to miejsce przyprawia mnie o dreszcze. Jest takie okropne, upiorne po prostu.
Musimy znaleźć ten pierścień. Chodźcie! Trzeba zebrać się na odwagę. Dasz radę, Yuko!
Mamy coraz mniej czasu. Zrobiłeś wreszcie jakieś postępy?
Powiedzmy, że zrobiłem pewien postęp w kwestii robienia postępu.
Nie mam zamiaru dłużej wysłuchiwać tych bredni.